Witam Was w nowym sezonie 2018 na żwirowni w Żelechowie. Co prawda jeszcze trochę śniegu leży, ale woda akurat w tej części cypla karpiowego już jest rozmarznięta. Zadzwoniłem wczoraj podpytać gospodarza, jak sprawa się ma. Dał mi znać, że tutaj przy karpiowym jest woda rozmarznięta, tam przy plaży, przy hotelu jest jeszcze wszystko zamarznięte. No i stwierdziłem, że dzisiaj w miarę dobra ma być pogoda. Przylecę na sam dzień od świtu do zmierzchu. Może a nuż coś się uda złapać. Nigdy jeszcze nie wędkowałem w takich warunkach. Woda pewno ma ze 4 może stopnie, no ale wszystko jest możliwe, trzeba próbować swoich sił. Tak więc zapraszam Was na film. Sezon 2018 uważam za otwarty. Na razie to tyle, później pogadamy o taktyce na tą wczesnowiosenną zasiadkę. Tak więc zapraszam Was na film. Do usłyszenia. Taktyka na ten wyjazd, no to stricte punktowe nęcenie. Rozkruszyłem tam kilkanaście, kilkadziesiąt kulek. Do tego poszło trochę słodkiej kukurydzy, zalałem to jeszcze owocowym CSL-em. Wymieszałem, zrobiłem 3 PV-ki na każdy zestaw po PV-ce. A na zestawach mam dwa bałwanki, 16 mm tonąca i 12 mm popek, a na trzecim zestawie jest popek 14 mm. Wszystko na owocowo. Bazą też do tej zanęty, do PVA były kulki owocowe z takiej serii na zimną wodę.
Głębokości, no to jeden zestaw mam na głębokiej 5,7 metra, dwa dałem na płytką 2,5 i 3 metra. Stwierdziłem, że przy tej pogodzie, jak słońce operuje, może ta ryba właśnie pokaże się w tych płytszych partiach. No i cóż, pozostaje czekać. No i mieć nadzieję, że może coś zagra już w tym nowym sezonie 2018. Na razie to tyle i do usłyszenia. Mam nadzieję, że z jakąś rybką na macie.